Bardzo proszę sprawozdawcę pana senatora Piotra Zientarskiego o przedstawienie sprawozdania komisji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Komisja Ustawodawcza, Komisja Gospodarki Narodowej i Komisja Praw Człowieka, Praworządności i Petycji na posiedzeniu w dniu 16 maja rozpatrzyły wnioski zgłoszone w toku debaty w dniu 15 maja nad ustawą o zmianie ustaw regulujących wykonywanie niektórych zawodów i przedstawiają Wysokiemu Senatowi następujące stanowisko. Wysoki Senat raczy przyjąć wnioski zawarte w punktach 1, 3, 8, 10 do 15, 17, 18, 20 do 23, 25 do 27, 29 do 35, 40, 42 do 44, 46, 47, 49, 51, 53 do 56, 58 do 76, 79, 80, 84, 85, 87, 88, 90 do 95, 98, 100, 102 do 105, 107, 113, 116 do 122, 124, 128, 129, 131 do 139, 141 do 143, 145, 148 do 175, 178, 181 do 183, 185, 190, 191, 195 do 199, 203 do 207, 209 do 219, 221 do 228, 230, 232, 233, 235 do 239, 243, 245, 248, 250, 251, 253, 255, 256, 258, 260, 261, 263 do 266, 270 i 277A, 272, 273, 275 oraz 276.
Tak, wiem, znam. Ty tutaj patrz, pomagaj.
Ponadto komisje informują, że na podstawie artykułu 52 ust. 4 Regulaminu Senatu następujący wnioskodawcy dokonali zmiany treści swoich wniosków. Senator Stanisław Jurcewicz w punkcie 256, 268 i pani senator Grażyna Sztar w punkcie 270 zestawienia wniosków.
Dziękuję. <clears throat> Dziękuję bardzo.